O, witam wszystkich. A, dawno mnie tu nie było. Dawno nie nagrywałem. A, co prawda próbowałem, były jakieś tam próby nagrania filmików, ale um, powiedzmy to, że nie czuję się najlepiej, żeby robić te moje filmy klasyczne, takie typowo o elektronice. Mm. Jakieś tam budowa robota, czy programowanie w C plus plusie. Nie jestem po prostu w stanie psychicznym za bardzo tego robić, więc ponagrywam może jak gram. Ech, no co by wam powiedzieć? Em, no s- przede wszystkim chcę też tak jakby po części przeprosić za to, że no, nie kontynuowałem tego robota, ani tego C plus plusa. Mm, bo wiecie, jak to jest. No. Ja po prostu byłem w strasznym tym. No, generalnie chodziłem se do roboty i w tamtym momencie, jak chodziłem do roboty, um, to nie bardzo mi się e, chciało nagrywać, plus takie zmęczenie i ciężko było mi się zmotywować tam do nauki, do czegokolwiek i wiecie, jak to jest. Znaczy teraz już nie chodzę. Bo aktualnie powiedzmy to, że jestem e, na L cztery. I już moja umowa i tak nie została przedłużona, no to prawie, że jestem bezrobotny. I wiecie, jak to jest, no. W życiu bywa różnie, nie? I jest mi ciężko nagrywać. Ja nie wiem, czy coś jeszcze nagram, czy nie nagram. Ale myślę, że się może postaram nagrywać. Nie, bo kiedyś to jakaś tam jednak frajda była, że, żem się czegoś nowego nauczył i tak dalej. Nie, że coś tam też komuś pokazałem, ludzie lajkowali, czasem nawet pisali komentarze, czasem łapki w dół. Też tylko te łapki w dół też trochę jakby mnie spowalniają, bo jednak myślę, czy ja coś zrobiłem nie tak wtedy, nie? A nikt mi nie pisze. No wiem, że na przykład można... O, mam nożyczki. Można e, po prostu sobie mm, zapisać tam to, napisać w komentarzu po prostu człowiekowi, jak coś jest źle i będzie dobrze. Bez tam żadnego ubliżania, bez niczego, bo jakby ktoś ubliżał mnie i cisnął, to bym zbanował, a jeżeli ktoś pisze jak człowiek, to niech sobie jest, nie? Tylko bez chamstwa i bez buractwa, bo <sighs> to jest właśnie przyczyna też, dlaczego ja jestem w takim stanie, jakim jestem i za bardzo nie jestem w stanie się uczyć. Znaczy, no ja coś się tam próbuję, nie? Coś tam próbuję robić, a w sensie jakieś elektroniki się uczyć. Teraz czytam książkę Jak naprawiać sprzęt elektroniczny, poradnik nie dla elektronika. Nie pamiętam autorstwa, ale mam tu na biurku, to zaraz wam powiem. To jest Michael J. Geier? Chyba tak to się czyta. Geier, Gaia? Nie wiem. G E I E R. O, nie wiem, tam sobie możecie. I tam na przykład, jeżeli oglądacie sobie takie kanały na YouTube jak, nie wiem, Wielki Elektronik, ee, kto to tam jeszcze? Wielki Elektronik, Electronic Repair School to się nazywa? Przez takiego Rumuna Sorina prowadzony kanał na YouTube po angielsku. Czy na przykład e, Daniel Rakowiecki? To ta książka bardzo dobrze pomaga e, wyjaśnić tam, co tam się dzieje, nie?
Znaczy też ja też mam już dużą bazę z elektroniki jednak wiedzy jakiejś tam, więc y, dużo rozumiem. Druga książka to jest takie c- jakaś jak czytać schematy elektryczne, ale nie pamiętam autora, więc nie powiem. Miał takie jakieś włoskie nazwisko, no ale raczej też Amerykanin. Może nawet zrobię jakiś, nie wiem, o książkach, jeżeli tam ktoś ogląda, to ja wiem, że tu widowni dużej nie mam. To jeżeli kogoś na przykład interesują książki, to mogę zrobić jakąś tam recenzję książek do elektroniki, elektrotechniki, trochę tam ich przeczytałem, ale też nie wiedziałem na początku, jak je czytać. Ja nawet mógłbym zrobić poradnik, jak je czytać, nawet myślałem, czy nie zrobić, czy na przykład nie zrobić takiej regularności, po prostu jakiś temat i co niedzielę e, wrzucać mm, ten. Co niedzielę, czy co jakiś dzień, no myślę tak, że co piątek. Mi to jest i tak bez różnicy kiedy, żeby co piątek wrzucać e, materiał. Po prostu, żeby mieć, a wiecie, o co chodzi, nie? No. I jakieś tam książki i tak dalej, nie? No tam ta książka C plus plus se odpuszczam. Też jeden e, ktoś mi napisał, nie pamiętam niku, bardzo dawno pod moim filmikiem tam o tworzeniu kopii zapasowych. A, tam jest masa. To ja wszystko z książki przepisywałem i to były moje formy notatki, ale że jest po prostu y, GitHub i po prostu teraz myślę, że jak skończę tą książkę przerabiać, a z tej książki bardzo dużo się nauczyłem według mnie. Znaczy póki co jeszcze nie skończyłem. W ogóle, jeżeli wy jesteście zainteresowani, to dajcie mi znać. Może nawet jak nie dacie znać, to to zrobię, nie? Bo to jest już taki pomysł na filmik od dłuższego czasu. Tylko po prostu e, muszę się jakby rozgadać. I teraz znowu są takie momenty, widzicie, ciszy. Ja i tak sobie wszystko z kartki nie piszę na tych filmach jakichś poradnikowych i tak dalej. Bo po prostu to lepiej wychodziło. Mm. Ja mogę tutaj też się powtarzać, typu jakieś słowa tam po prostu, albo coś takiego. Może gadać całe te. Nawiązanie już do wymarłego uniwersum, ale bardzo znanego w polskim internecie.
Trochę się utożsamiam z bohaterami w sumie. Mimo że tysiąc ludzi mi powie, że nie powinienem, ale nie chcę rozmawiać o moim życiu za bardzo prywatnym czy tam zawodowym aktualnie. Kiedyś dużo gadałem o ten temat, ale to nieważne. Bardziej mnie jarają tematy typowo techniczne. Myślę, że będzie poradnik z GitHub, znaczy poradnik z GitHuba, książkę będę robił z GitHuba. Nie wiem, czy z tej książki, bo tutaj jak naprawić sprzęt elektroniczny, to bardziej e, do tych youtuberów, co ja wymieniłem, możecie sobie mm, wysyłać. E, wiecie, oni tam są jakby lepsi ode mnie, nie? W sensie lepsi, no lepsi pewnie pod tym względem. O, szkielet. Teraz będę musiał lepsi pod tym względem.